Siemaneczko, siemaneczko. Zauważyłem, że niestety na poprzedniej transmisji krótkiej nie było głosu z gry. Nie wiem, czy teraz jest. Siemaneczko, siemaneczko. Zauważyłem, że niestety na poprzedniej transmisji krótkiej, więc mam nadzieję, że słychać te ćwierkanie w garażu. Ja tylko tak na chwilę, bo niestety zaraz muszę uciekać. Chciałem przede wszystkim powiedzieć Wam o załodze. Pokazać, jak to mniej więcej wygląda, więc wchodzimy w koszary. Jak widzicie, mamy wymianę niedoszkolonych członków załogi. Będzie ona dostępna przez 89 dni, 17 godzin, 1 minuta, 30 sekund. Klikniemy wymiana. To jak widzicie, u mnie członkowie załogi do wymiany to 349, więc dostanę 26 takich podręczników, 8 takich i 27 takich. Oczywiście możemy podejrzeć, jacy to załoganci. Tak to mniej więcej wygląda. Jest tego trochę. Więc jeśli macie zbędną załogę, nie do końca wyszkoloną, to możecie sobie wymienić. Więc trochę tego jest. Ja na razie nie będę wymieniał, ale pewnie i tak wymienię, bo muszę tylko zobaczyć. A, i jeszcze jedna rzecz. Bierzemy takich załogantów nie w pełni przeszkolonych. Lele. Proszę bardzo. I mamy zmianę specjalizacji na czołg. Ten, jak widzicie, jest na obiekta 140. Kliknę zmień i możecie wybrać sobie, jaki czołg chcecie. Powiedzmy, niech to będzie, nie wiem, obiekt 430, tak? Klikam i zobaczcie, 100% 0 złotych. 0 złota za darmo. Więc jeśli macie taką potrzebę, spoko, poprzerzucajcie sobie załogi, żebyście mieli na wszystkich czołgach, a resztę możecie sobie zamienić na Książeczki szkoleniowe. Tak pokrótce pograłem naszą polską wspaniałą szóstką. Ciężko dosyć idzie, nie powiem. Ale mam już ją wymaksowaną. 54 tysiące expa potrzebuję, 54 800 na siódemkę. Mam wolnego expa, ale nie chcę marnować tam. I tak zmarnowałem na działo. Trochę. Bo już nie wytrzymałem z tym działkiem. Więc to nic złego, jeśli pominiecie, mając wolne HP, znaczy doświadczenie. Teraz to tak wygląda. Mamy 280 uszkodzeń. Średnia uszkodzenia na minutę 2204. Ale oczywiście mam tutaj wyposażenie z nagród, sobie od razu wsadziłem i nie będę się bawił. Jak widzicie załogę, tak jak mówiłem, żółwie ninja sobie wsadziłem. Parę książeczek poczytałem, żeby ta załoga jako tako wyglądała. Więc można skorzystać sobie właśnie z tego transferu tej załogi, czy na książeczki, czy na inne czołgi, więc warto. Macie na to 89 dni. Misji klanowej jeszcze oczywiście nie zrobiłem, bo trzeba ugrać 1450 expa w Plutonie lub grając w oddziale. Więc to nie takie proste. Najlepiej zagrać z dwoma plutonowymi i wtedy jest na to naprawdę duża szansa. W pojedynkę tego nie ugramy, więc się nie da. Skoro trzeba w plutonie, prawda? Tak. Dobra. No tak pokrótce tylko pamiętajcie, koszary, wymiana. Możecie na sobie zaznaczyć nacjami, jeśli chcecie. W koszarach, jak są, o proszę, tutaj mam 4 załogantów z Minotauro. Klikacie, zmiana i możecie sobie na jakikolwiek czołg przenieść załogę za 0 zł w 100%. Pamiętajcie. Dobra, ja na razie kończę. Mam nadzieję, że jeszcze się dzisiaj pojawię, bo trochę mi spraw wyskoczyło, więc trzymajcie się ciepło. Do